Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Dzisiaj taki odcinek opisowy, unboxing nowego sprzętu, który używam do diagnostyki komputerowej samochodu, jak i do sprawdzania samochodu przed kupnem, czyli interfejsu diagnostycznego maxiecu z oprogramowaniem. Tak to wygląda w pudełku. Zobaczmy, co, co w pudełku, co pudełko nam kryje w opakowaniu. Oczywiście jest tutaj, jest tutaj yy, zarówno sam interfejs. Teraz pokażę po odpakowaniu, zapakowany oczywiście w folię bąbelkową. Wygląda on tak. Jest to interfejs. Tak, może do kamery pokażemy. Jest to interfejs czwartej generacji. Także tutaj, tutaj yy, różni się on przede wszystkim wyglądem, możliwość przypięcia smyczy. Yy, jest to interfejs, tak jak powiedziałem, do podłączenia do złącza O B D czwartej generacji. Różni się tym od trzeciej generacji, że jest zastosowany procesor dwurdzeniowy trzydziestodwubitowy dwa razy dwieście czterdzieści megaherców. Porównując do poprzedniej generacji, była tam pięćdziesiąt megaherców, pamięć danych sześćdziesiąt cztery megabajty, pamięć operacyjna cztery megabajty, standard Wi-Fi, łączenie poprzez Wi-Fi, nie ma tutaj podłączenia przewodowego U S B, tylko Wi-Fi i Bluetooth, standard B G N sto pięćdziesiąt megabitów na sekundę oraz Bluetooth wersja cztery dwa. Dodatkowo jest półprzewodnikowy multiplexer, ilość zapytań na sekundę to czterdzieści, wsparcie dla magistrali U A R T, dla złącz O B D dwa, dla protokołu D D L w Nissanie, S C I, Chrysler, S D L, Suzuki czy A L D L General Motors. Także w opakowaniu mamy to wszystko, co tutaj widzimy, czyli oprócz, oprócz interfejsu czwartej generacji wygląda on tak. Mamy, dostajemy także smycz do tego. Tak to wygląda. Możemy tutaj sobie zapiąć. Możemy sobie zapiąć oczywiście tutaj to łatwo, po to, żeby nie zgubić, czyli przewlekamy tutaj nitkę.
No i w opakowaniu jeszcze dla, z tego co wiem, dla pierwszych tam dziesięciu czy dwudziestu klientów, czy w promocji jest dodawany także t-shirt czarny, taki jak tutaj ja mam, siedzę w nim teraz aktualnie, ubrany mam. Także co tutaj daje nam interfejs? Interfejs, sam interfejs oczywiście możemy kupić już w cenie od czterystu pięćdziesięciu złotych za jedną markę samochodów. Ja tutaj mam wersję w wersji full, czyli, czyli mamy wszystkie czterdzieści trzy marki samochodowe, yy, diagnostyka wszystkich modułów, silników, skrzyni, układów hamulcowych, poduszek powietrznych. Interfejs w porównaniu do poprzedniej generacji będzie dużo szybszy na pewno w łączeniu. Także tutaj jest to na pewno duży skok w szybkości działania, no i możliwości rozbudowy później tego, powiedzmy, interfejsu. Co daje nam sam interfejs? Sam interfejs to oczywiście urządzenie, które możemy sobie podłączyć, podłączyć pod złącze O B D dwa. W wersji full on kosztuje około dwa tysiące pięćdziesiąt złotych. Jeżeli ktoś nie potrzeba do, potrzebuje do zastosowań profesjonalnych, może kupić jedną markę. Także tutaj nie ma, nie ma z tym większego problemu. Może przejdźmy do oprogramowania, bo oczywiście samo, sam, sam interfejs powoduje tylko komunikację interfejsu, powiedzmy, z oprogramowaniem, no i z komputerem naszym, na którym mamy to oprogramowanie zainstalowane. Także teraz trochę zmniejszę obraz, pokażę swój pulpit i włączone oprogramowanie, czyli zmniejszam się. Chwilę będzie to dobra, zaraz to przymkniemy, żeby nie było widać. O, tak może rozszerzymy trochę. Dobra, tak będzie ok. Co tutaj mamy? Tutaj mamy wszystkie marki samochodów, które obsługuje ten interfejs, czyli de facto praktycznie od Alfy Romeo, Audi, B M W, Chevrolet, Chrysler. Jedynie tutaj wyłączone są Fuso, Gaz, Multicar, U A Z, ale czterdzieści trzy marki najpopularniejsze: Citroen, Dacia, Daewoo, Dodge, Fiat, Ford, Honda, Hyundai, Isuzu, Iveco, Jaguar, Jeep, Kia, Lada, Lancia, Land Rover, Lexus, Mazda, Mercedes, M G, Mini, Mitsubishi, Nissan, Opel, Peugeot, Porsche, Renault, Rover, Saab, Seat, Skoda, Smart, SsangYong, Subaru, Suzuki, Toyota, Volkswagen oraz Volvo.
Jak wygląda obsługa? Oczywiście po podłączeniu tego interfejsu tutaj mamy oczywiście panel, panel ustawień, możemy różne ustawienie, ustawienia wybierać. Język, wszystko jest w języku polskim, ale zobaczmy przykładowo na połączenie się z Audi, jak tutaj wybieramy. Tutaj w zakładce lewej wybieramy oczywiście, tutaj możemy sobie sortować, możemy zmieniać te podrubryki. Wybieramy sobie model na przykład Audi A cztery B osiem, rok produkcji dwa tysiące dwunasty. Możemy tutaj kliknąć od razu tą lupę, tutaj nam sprowadzi automatyczne skanowanie pojazdu, ale bez silnika, czyli musimy tutaj wybrać najlepiej jeszcze silnik. Załóżmy, że będzie to silnik dwa zero T D I Common Rail C J C D. I tutaj już klikając, tutaj zaznaczamy, czy stosować zarejestrowane usterki, to klikamy nie. Oczywiście ja tutaj nie mam interfejsu podłączonego pod O B D, także tego nie zobaczę, ale zobaczcie sobie, jaki tutaj jest wybór. Eee, tutaj rozpoczyna się skanowanie. Oczywiście to skanowanie będzie przerwane, dlatego że interfejs nie jest podłączony teraz do samochodu. Aktualnie nie udało się odnaleźć interfejsu. Także wybór opcji, tutaj strzałką wracamy do tego. Wybór opcji na przykład skanowania, powiedzmy w takim samochodzie jak Audi A sześć C siedem, powiedzmy z rocznika dwa tysiące czternastego. Tutaj mamy wszystkie moduły, które możemy przeskanować, czyli od deski rozdzielczej, centrali elektronicznej, drzwi, immobilizer, klimatyzacja, magistrala centralna, oświetlenie przednie, pojazdy elektryczne, pozostałe, silnik benzynowy, diesla, skrzynia biegów, system bezpieczeństwa i poduszki powietrzne, system hamulcowy, parkingowy, układ kierowniczy. Praktycznie wszystkie moduły w samochodzie możemy zeskanować maxiecu tym oprogramowaniem razem z tym interfejsem. Także na pewno to ułatwi mi sprawdzanie samochodów, jak i, jak i samą diagnostykę komputerową, chociaż mam tych skanerów kilka. Tutaj jest znacznie większy wybór wszystkich marek samochodowych praktycznie, które są dostępne na rynku. Także na pewno to dużo, dużo szybciej i wygodniej będzie robione. Teraz może co nieco jeszcze po, o samym interfejsie, a może o fil-, filmy, filmy o z użytkowania interfejsu będą na pewno nagrywa-, nagrane jakieś przy diagnostyce komputerowej, ale ja może teraz jeszcze co nieco pokażę z obudowy. Jeszcze obudowa jest wykonana z trwałego tworzywa, wstrząsoodpornego poniekąd, e, odpornego na jakieś tam rysy, z A B S-u, z tego co pamiętam, e, zrobione jest to. Tutaj z tyłu jest Numer seryjny interfejsu, nie będę tego pokazywał, oraz, oraz jest oczywiście oznaczenie producenta, czyli maxiecu. No i charakterystyczny kształt tego interfejsu, czyli do zawieszenia na smyczy. Ja myślę, że sam interfejs jest zbudowany dosyć solidnie, jest dosyć lekki, mały. Na pewno trzeba korzystać z zawieszenia go na smyczy, gdyż możemy, gdyż możemy powiedzmy, gdyż możemy, zostawiając sam interfejs, możemy go powiedzmy zostawić w samochodzie przy diagnostyce, także na to powinniśmy zwrócić uwagę. Sam interfejs, jeżeli jest na pewno w konkurencyjnej cenie, jeżeli, jeżeli szukamy interfejsu do jednej marki, to tak jak mówię, cena zaczyna się od czterystu pięćdziesięciu złotych. Później możemy ten interfejs rozbudować o kolejne marki yy, samochodowe. Każda marka tam jest w okolicach stu złotych, ale jest, są często promocje powiedzmy jakieś, także możemy sobie taki interfejs rozbudować później o następne marki samochodowe. Także właściwie to by było odnośnie budowy samego. Ja myślę, że samej diagnostyki oprogramowania, tak jak tutaj pokazywałem, jak wygląda pulpit z oprogramowaniem maxiecu. Sama diagnostyka yy, będzie też pokazana przy, przy najbliższej możliwej możliwości, powiedzmy, diagnozowania jakiegoś samochodu. Postaram się nagrywać bezpośrednio zrzuty ekranowe, jak sobie radzi ten skaner, interfejs diagnostyczny. Także to by było na tyle właściwie odnośnie, odnośnie samego interfejsu maxiecu czwartej generacji. W linku w opisie zostawię adres, adres producenta, strony internetowej, gdzie można się zapoznać z funkcjonalnościami, ceną, możliwościami tego interfejsu. Ja postaram się też nagrywać filmy z diagnostyki komputerowej, którą będę robił, także żeby pokazać, jak to wszystko działa, funkcjonuje. Także to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Do usłyszenia, do następnego odcinka.